Jak co roku w Bochni startuje 60 ekip z całej Polski. W tym roku zmieniliśmy zasady naboru. 40 miejsc przeznaczyliśmy do losowania. Na te 40 wolnych miejsc odpowiedziało 160 chętnych załóg. Za to taką ciekawostką nagradzamy 10 najlepszych sztafet z roku poprzedniego. Jest to dla nich dodatkowa motywacja, gwarantowane miejsce w 12-godzinnym podziemnym biegu sztafetowym.
Jestem tu pierwszy raz. Przyjechałem z takiej małej miejscowości podwarszawskiej, ale w klubie warszawskim. Bardzo mi się to podoba.
Paczka nas jest. Jeździmy wszędzie, gdzie się da. Więc to dla nas jest fajna frajda, że drugi raz zostaliśmy wylosowani. Możemy teraz nasz kilometraż poprawić. <laughs>
Po raz pierwszy uczestniczyłem w tej imprezie. Wrażenia są bardzo pozytywne. Nie spodziewałem się, że zainteresowanie tym biegiem jest tak ogromne. Rzeczą naturalną zupełnie i oczywistą jest kontynuowanie tej w tym momencie siedmioletniej tradycji, pozyskanie większej ilości sponsorów, nagłośnienie tego jeszcze w większym zakresie sprawi, że cel będzie jakby się poszerzał. Bo w tym momencie ten bieg ma walory zdrowotne, sportowe, natomiast możemy mieć jeszcze szerszy inny wymiar.
Szósta Brygada Powietrzno-Desantowa Kraków. No po raz drugi biegniemy. W zeszłym roku byliśmy trzeci, więc automatycznie zakwalifikowani zostaliśmy w tym roku. No i w tym roku udało się zwyciężyć.
Tak, mamy zamiar startować w przyszłym roku, jeśli nie będzie żadnych przeszkód do tego i wszyscy będą przygotowani.